Cześć! Dzisiaj wybraliśmy się na kilkugodzinne plażowanie na plażę Pasjaca. Plaża ta znajduje się wśród stromych klifów w regionie Konavle w pobliżu miejscowości Popovići. Ścieżka na plażę prowadzi w dół, przy skraju klifu, jednak nie jest bardzo stroma czy szczególnie niebezpieczna. Towarzyszą nam przepiękne widoki. Stąd widać bezkres morza, piękny horyzont, którego nie zasłaniają żadne wyspy. Mijamy także ciekawe przeszkody. Leżący na ścieżce urwany głaz, połamaną barierkę czy tunel wykuty w skale.
Idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę, idę.
Plaża ta nie jest jak na razie atrakcją komercyjną, w związku z czym dojazd do niej nie jest prosty i oczywisty. Sądzę, że znalezienie jej przypadkiem, tak po prostu jadąc drogą, jest mało prawdopodobne. Gdyby nie to, że przeczytaliśmy o tym miejscu w internecie i odwiedzenie go stało się naszym celem na tym wyjeździe, to na pewno byśmy tu nie trafili, mimo tego, że lubimy włóczyć się po różnych, mniej uczęszczanych drogach. Trasa na plażę przebiega przez miejscowość Popovići, gdzie później można już dostrzec drogowskazy i tabliczki prowadzące właśnie na plażę Pasjaca. Samochód można zostawić na placu do parkowania i dalej wyruszyć pieszo tą ścieżką, którą właśnie idziemy. Dzisiaj plaża jest dosyć zatłoczona, czego spodziewaliśmy się już po ilości samochodów zaparkowanych na górze. Ale nie ma co się dziwić, w końcu mamy sierpień. Nie zniechęca nas to jednak, ponieważ ciekawa ścieżka i piękne widoki rekompensują wszystko. Najtrudniejszy okazuje się być ostatni fragment drogi. Trzeba zejść po dużych kamieniach. Ciężko jest to zrobić, niosąc ze sobą rzeczy, więc postanawiam najpierw zrzucić maty i ręczniki, a potem pomóc sobie rękoma. Następnie odbieram torbę od Tomka, aby i on mógł bezpiecznie zejść. Woda w morzu jest bardzo ciepła i przyjemna, daje orzeźwienie w ten naprawdę upalny dzień.
Ja pływam w czapce, bo spaliłam sobie przedziałek.
Holidays so beautiful. Take me to a place called paradise. Holidays so beautiful. Listening to the sound and closing my eyes.
Holidays. Holidays, so beautiful. Take me to a place called paradise. Holidays, so beautiful. Listening to the sound and closing my eyes.
Pokaż, Ula, tramwaje.
Tramwaje warszawskie, przyjazne ludziom i miastu.
I'm packing all my stuff, 'cause I can't get enough. I'm gonna celebrate the best time of the year. Let's get it on tonight, so make me lose my mind. And this is what I'm waiting for. Holidays, so beautiful. Take me to a place called paradise. Holidays, so beautiful. Listening to the sound and closing my eyes. Oh.
Wracamy. Droga powrotna jest znacznie bardziej męcząca.
Tą oto siecią jesteśmy podłączeni do prądu. Tutaj suszymy pranko. A tak wygląda nasze miejsce. Tu jest namiocik, w namiocie dzieje się życie. Za namiocikiem mamy motocykl wraz z przyczepą, na którym on przyjechał. Krzesełka w tym momencie tutaj stoją, natomiast stoją przestawiane z powodu po prostu promieni świetlnych, żeby słoneczko nas po prostu za bardzo nie grzało. Samochód tutaj w tym miejscu, tam sobie wyjeżdżamy, wykręcamy i to oto nasze miejsce. Inni ludzie dla porównania mogą być na takiej górce, tylko że samochód muszą zostawić gdzieś tam hen na górze, albo tu na górze sobie zostawić samochód gdzieś jeszcze dalej, czy albo w samym miejscu, gdzie gdzieś tam taki parking jest. Tutaj widzę, że wraca Ulcia z kąpieli. No i tak oto wiedzie się nasze życie. Nie wiem, czy pokazywała ona nam Jak to nasze miejsce, ale ja pokazałem.
Prawie się wywaliłam o przedłużacz.
Kogo?
Nie wiem, jakaś kampera. Mi się klapek trochę.
Uleńko. A dlaczego nie masz sukienki na sobie?
Bo tam było tak parno w tej łazience, że w ogóle nie mogłam się wytrzeć.
Mhm. No dobra, no to to wszystko.
Run.
Po obiedzie po raz ostatni wybraliśmy się do Kupari, by dokończyć zwiedzanie opuszczonych obiektów. Następnie Tomek chce zabrać mnie na wzgórze Srd wznoszące się nad Dubrownikiem. Już po chwili napotykamy jednak na olbrzymi korek. Nie wiemy, co się dzieje i czy na pewno tak ma wyglądać trasa. Samochody próbują zjechać z góry, a więc wjeżdżający muszą im ustąpić i zrobić miejsce, ponieważ droga jest wąska. Czekamy przez jakiś czas, myśląc, że sytuacja zaraz się unormuje, jednak nie zanosi się na to. Po chwili obserwacji i oczekiwania zawracamy i decydujemy, że przyjedziemy tu dzisiaj ponownie, tylko trochę później. W tym czasie postanawiamy przejechać się po Dubrowniku, co również mieliśmy w planach.
1200. To też jest skuterek.
Na ulicach jest sporo skuterów i motocykli. Wieczór jest bardzo ciepły, więc jeździ się przyjemnie. Oglądamy miasto nocą. Podejmujemy kolejną próbę wjazdu na wzgórze Srd. Z drogi podziwiamy oświetlone miasto oraz statki na Adriatyku. Tym razem sytuacja wygląda o wiele lepiej. Nie ma już śladu po olbrzymim korku.
If I was a flower growing wild and free, all I'd want is you to be my sweet honeybee. And if I was a tree growing tall and green, all I'd want is you to shade me and be my leaves.
If I was a flower growing wild and free, all I'd want is you to be my sweet honeybee. And if I was a tree growing tall and green, all I'd want is you to shade me and be my leaves. All I want is you, will you be my bride? Take me by the hand and stand by my side. All I want is you, will you stay with me? Hold me in your arms and sway me like the sea. If you were a river and the mountains tall, the rumble of your water would be my call. If you were the winter, I know I'd be the snow, just as long as you were with me when the cold winds blow. All I want is you, will you be my bride? Take me by the hand and stand by my side. All I want is you, will you stay with me? Hold me in your arms and sway me like the sea. If you were a wink, I'd be a nod. If you were a seed, well, I'd be a pod. If you were a floor, I'd wanna be the rug. And if you were a kiss, I know I'd be a hug. All I want is you, will you be my
No ale miałeś mi powiedzieć, żebym się ładnie ubrała i w ogóle.
No i co, źle wyglądasz?
No nie wiem, ale ja wzięłam kosmetyki, żeby się umalować.
bride? Take me by the hand and stand by my side. All I want is you, will you stay with me? Hold me in your arms and sway me.